Sejm zatwierdził nowe świadczenie. Dobre wieści dla emerytów, od teraz będzie możliwość otrzymania dodatkowych stu pięćdziesięciu złotych rocznie. Brzmi nieźle, prawda? To świadczenie może być dla wielu z Was istotnym wsparciem, które pomoże w pokryciu codziennych wydatków. W szczególności, jeśli odczuwasz skutki rosnących kosztów życia, tego typu zmiana może okazać się pomocna. Jednak pytanie brzmi, czy ty również otrzymasz te dodatkowe sto pięćdziesiąt złotych? Jeśli masz jakiekolwiek wątpliwości lub nie wiesz, jak sprawdzić, czy należysz do grona osób, które skorzystają z tej zmiany, jesteś w odpowiednim miejscu. Zanim zaczniesz liczyć na te pieniądze, musisz wiedzieć, kto dokładnie będzie uprawniony do tego świadczenia. Ważne jest, byś zrozumiał, na jakich zasadach Sejm zatwierdził tę dodatkową kwotę i co trzeba zrobić, aby się o nią ubiegać. W tym filmie przeprowadzimy Cię krok po kroku przez wszystkie niezbędne informacje. Odpowiemy na najważniejsze pytania: kiedy dokładnie dostaniesz te sto pięćdziesiąt złotych? Jakie dokumenty lub procedury są wymagane, abyś mógł je otrzymać? Czy są jakieś ograniczenia, o których należy pamiętać? Sprawdzimy, jak wprowadzenie tego świadczenia wpłynie na Twoją codzienną sytuację finansową, a także jak to wygląda w kontekście innych zmian w systemie emerytalnym. Bez obaw, nie ma powodów do paniki. Dzięki tej zmianie wiele osób zyska dodatkowe wsparcie, ale kluczowe jest, abyś dobrze zrozumiał, jak to działa, żeby nie przegapić tej okazji. Z nami dowiesz się, jak zdobyć te dodatkowe pieniądze i nie zostaniesz zaskoczony żadnym drobnym drukiem. Jeśli więc chcesz być pewny, że będziesz jednym z tych, którzy skorzystają z tej zmiany, nie czekaj. Obejrzyj cały film, a dowiesz się wszystkiego, co musisz wiedzieć, aby zrealizować swoje uprawnienia do dodatkowych stu pięćdziesięciu złotych rocznie. Nowe świadczenie, o którym mówimy, jest wynikiem decyzji podjętej przez Sejm, który zatwierdził dodatkową kwotę stu pięćdziesięciu złotych rocznie dla emerytów. To coś, na co wiele osób czekało, a każda dodatkowa kwota może być bardzo cenna, zwłaszcza w kontekście rosnących kosztów życia. Wielu emerytów boryka się z trudnościami finansowymi, ponieważ renta, choć zapewnia pewien komfort, nie zawsze wystarcza na pokrycie wszystkich wydatków. To dodatkowe świadczenie może więc stać się istotnym wsparciem. Ważne jest, aby zrozumieć, na jakich zasadach te pieniądze będą przyznawane i kto dokładnie będzie mógł z nich skorzystać. Pierwszą rzeczą, którą musimy sobie wyjaśnić, jest to, kto dokładnie będzie uprawniony do tych dodatkowych stu pięćdziesięciu złotych rocznie. Sejm wprowadził to świadczenie z myślą o emerytach, którzy spełniają określone warunki, takie jak długość okresu składkowego czy status osoby uprawnionej do emerytury. Zatem, jeśli masz wątpliwości, czy spełniasz te wymagania, nie martw się, w tym filmie szczegółowo przedstawimy wszystkie kryteria, na które warto zwrócić uwagę. Dodatkowe świadczenie to nie tylko kwestia kilku złotych więcej w portfelu. To także część większej reformy systemu emerytalnego, który w ostatnich latach przechodzi zmiany mające na celu dostosowanie wysokości świadczeń do realiów społecznych i ekonomicznych.
W Polsce, podobnie jak w wielu innych krajach, emeryci stanowią coraz większą część populacji, a system emerytalny musi być na to przygotowany. Wprowadzenie dodatkowych pieniędzy ma na celu częściowe zaspokojenie potrzeb osób, które przez całe życie płaciły składki, ale teraz borykają się z trudnościami finansowymi. Wiemy, że wielu z Was, którzy czekali na zmiany, może być zainteresowanych tym, kiedy dokładnie te dodatkowe sto pięćdziesiąt złotych zostaną wypłacone. Zgodnie z zapowiedziami, świadczenie ma być przyznane w ramach rocznej wypłaty, co oznacza, że każda osoba uprawniona do tego świadczenia powinna otrzymać kwotę stu pięćdziesięciu złotych do końca danego roku kalendarzowego. Oczywiście, z racji tego, że jest to kwota roczna, można spodziewać się, że pieniądze będą wypłacane w sposób jednorazowy, ale rozłożony na określony czas. Oznacza to, że emeryci mogą spodziewać się tej kwoty w różnych miesiącach roku, w zależności od harmonogramu wypłat. Warto również zauważyć, że to świadczenie nie jest częścią standardowego systemu emerytalnego, ale raczej specjalnym dodatkiem, który ma pomóc wyrównać pewne nierówności. Celem tego dodatku jest zapewnienie emerytom wsparcia w trudnym okresie, kiedy inne źródła dochodu mogą nie wystarczać na pokrycie podstawowych kosztów życia. sto pięćdziesiąt złotych to nie jest ogromna kwota, ale może stanowić pewną ulgę, zwłaszcza jeśli chodzi o drobne codzienne wydatki, takie jak zakupy spożywcze, leki czy transport. Pamiętajmy jednak, że każda zmiana w systemie emerytalnym wiąże się z pewnym stresem i niepewnością. Nie wszyscy emeryci będą wiedzieli, jak i gdzie zgłaszać swoje roszczenia, a sam proces przyznawania świadczenia może nie być do końca jasny. Z tego powodu tak ważne jest, abyś dobrze zapoznał się z informacjami zawartymi w listach od ZUS, które już zostały wysłane lub które wkrótce do Ciebie dotrą. Warto także zwrócić uwagę na szczegóły dotyczące procedury ubiegania się o te dodatkowe pieniądze, być może konieczne będzie złożenie odpowiedniego wniosku, a nawet spełnienie określonych warunków. Kiedy już dowiemy się, kto będzie mógł skorzystać z tego świadczenia i jakie dokładnie dokumenty są wymagane, warto przejść do przygotowania się na nadchodzące zmiany. Wiele osób, szczególnie starszych, może nie być pewnych, jak wypełnić formularze czy w jaki sposób śledzić, czy zostały spełnione wszystkie wymagania. W tym celu warto skontaktować się bezpośrednio z ZUS lub poszukać pomocy w organizacjach zajmujących się pomocą seniorom. Warto pamiętać, że ZUS i inne instytucje oferują wsparcie i pomoc w takich sprawach, więc jeśli masz jakiekolwiek wątpliwości, nie wahaj się pytać. Również istotne jest, że dodatkowe świadczenie będzie miało wpływ na osoby, które już teraz otrzymują emeryturę. Jeśli jesteś jednym z nich, to musisz zwrócić szczególną uwagę na to, czy twoja emerytura już została zaktualizowana o te dodatkowe sto pięćdziesiąt złotych.
ZUS będzie dostarczać stosowne informacje na temat tego, czy masz prawo do tego świadczenia, ale warto sprawdzić także, czy nie przeoczyłeś żadnych ważnych informacji. Pamiętaj, że dodatkowe sto pięćdziesiąt złotych rocznie to tylko jedno z wielu działań mających na celu poprawę sytuacji emerytów. Zmiany w systemie emerytalnym to skomplikowany proces, który może wymagać od nas większej aktywności i zaangażowania. Warto więc wiedzieć, że dodatkowe świadczenie to część szerszej reformy, która ma na celu zwiększenie wsparcia dla osób starszych. Dzięki temu rozwiązaniu emeryci będą mogli liczyć na większą stabilność finansową, choć oczywiście pełne zaspokojenie potrzeb związanych z emeryturą wymaga dalszych działań. Zaraz po zrozumieniu zasad przyznawania stu pięćdziesięciu złotych rocznie, warto zacząć planować, jak najlepiej wykorzystać te dodatkowe pieniądze. Choć kwota ta nie jest ogromna, to w obliczu rosnących kosztów życia może mieć znaczenie w codziennym budżecie. Pamiętaj, że każda dodatkowa kwota się liczy, a mądre zarządzanie swoimi finansami w czasie emerytury jest kluczowe, by zapewnić sobie komfort na starość. Warto przeanalizować, czy te pieniądze mogą być przeznaczone na pokrycie niezbędnych wydatków, takich jak leki czy artykuły spożywcze, które w szczególności dla seniorów mogą stanowić dużą część miesięcznych kosztów. Kończąc, warto podkreślić, że mimo iż zmiany mogą wydawać się skomplikowane, w rzeczywistości są one szansą na poprawę sytuacji finansowej seniorów. Z odpowiednią wiedzą i działaniami można uniknąć negatywnych skutków i zapewnić sobie spokojną przyszłość. Przyszłość emerytów w Polsce z pewnością będzie się zmieniać, ale to, jak się na te zmiany przygotujemy, zależy od nas. Zatem bądźmy świadomi, bądźmy aktywni i upewnijmy się, że nie przegapimy żadnej szansy, by poprawić swoją sytuację finansową.